Chciałam się dowiedzieć, jak to się stało, że jesteście, bo ja wiem, ale chcielibyśmy, żeby nasi goście też wiedzieli, jak to się stało, że jesteście u nas.
Że my tu jesteśmy.
Wystawiliśmy na licytację na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy nasz występ. E, historia naszych wspólnych występów jest bardzo ciekawa. E, trochę spontaniczna. E, kiedyś prowadząc pewien event powiedzieliśmy, coś zażartowaliśmy, że jak ktoś, e, grupa, która, dla której prowadziliśmy, zechce i jak załatwią gitarę, to my dla nich wieczorem zaśpiewamy. I prowadzimy ten event, prowadzimy w ciągu dnia, patrzymy, a idzie gość z gitarą. No już nie mieliśmy wyjścia. I tak się zaczęło nasze wspólne muzykowanie i pomyśleliśmy, że będzie fajnym pomysłem właśnie wystawić na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy taki występ. To może być okazja taka jak urodziny właśnie, jakaś studniówka może, może jak po prostu prywatka. I grupa Granit <laughs> wzięła udział w tej licytacji, dlatego tu jesteśmy.
Ona powiedziała tak naprawdę wszystko. Zaskoczyła nas kwota, bo ona naprawdę robiła wrażenie.
Tak.
Tak obstawialiśmy z Dorotą, że jak dociągniemy do tysiąca złotych, to będzie naprawdę nieźle.
To będzie sukces.
Wielo, wielokrotnie ta suma przekroczyła te tysiąc złotych. Nam jest super, bo mamy takie poczucie, że na tą wielką orkiestrę daliśmy coś, co oboje mamy. Dorota ma najlepszego. Jest dużo lepsza ode mnie akurat na tym odcinku e, e, muzycznym.
No, bez przesady, zaraz Państwo zobaczycie, co potrafi. Krzysztof jest bardzo skromny, ale ma dwa, ale poczekaj, ale ma świetne dwa numery, które dzisiaj e, e, zaśpiewa i ma po prostu głos jak dzwon, także ja nie mogę się doczekać, zawsze się mega wzruszam, jak śpiewa.
Ja już dziękuję za ten wywiad. Bardzo dziękuję.
Tym bardziej, że zaśpiewa dzisiaj swoją piosenkę.
Tak też będzie, tak, tak też będzie, ale prawda jest taka, że bardzo nam zależy na tym, że, że, żeby podejść do tego, co się będzie na tej scenie za naszym udziałem, trochę z przymrużeniem oka.
Tak.
Chcemy, żeby po prostu ludzie się z nami pobawili, żeby, żeby to było taki moment, w którym rozkręcimy, podkręcimy tę śrubkę imprezową i ta impreza wtedy ruszy już na parkiet.
Tak. Tak. Bo my, proszę Państwa, tak naprawdę ja jestem prezenterką pogody, Krzysztof jest prowadzącym Dzień Dobry T V N, a muzykujemy z pasji, dla radości, dla fanu i mam nadzieję, że będziemy właśnie tą energię taką dobrą w stanie tym widzom naszym dzisiejszym przedstawić i przekazać.
Myślę, że to jest najpiękniejsze, działać z pasji.
Tak, to prawda, to prawda.
Działać z pasji, tak jak przedsiębiorstwo budowlane Granit, które od trzydziestu lat jest na rynku i które tak pięknie wspiera takie inicjatywy, jak Wielka Orkiestra.
No właśnie, przy tej okazji e, chcielibyśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia. trzydzieści lat na rynku to kawał czasu. Wiem, że to jest firma z tradycją, więc tym bardziej chylimy e, czoła. Firma rodzinna, więc wszystkiego najlepszego.
Chciałam zapytać, jak się to się stało, że znalazłeś się dzisiaj na trzydziestych urodzinach przedsiębiorstwa budowlanego Granit.
Słuchaj, po takiej ilości e, drwiących uwag dotyczących tego, że Granit to jest znany producent nagrobków, postanowili wprowadzić element powagi. I to właśnie e, właśnie uczynili. Czyli jestem tym, który kompletnie wszystko e, zmienił. Tak jak przez te trzydzieści lat firma się kompletnie zmieniła, stała się po prostu potentatem na rynku, to postanowili wprowadzić człowieka, który dzisiaj będzie częściowo poważny, ale też niepoważny, a jednocześnie wszystko zmieni.